Pomarańczowy Angular wita was serdecznie we wkurzaniu widzów dzisiaj. W drugi dzień naszego serwerka angularowo.pl już powkurzamy widzów. Oni oczywiście jeszcze o tym nie wiedzą, ale dopiero się dowiedzą. Jest teraz 120 osób, tak więc dużo osób do trollowania, a raczej do wkurzania, bo już mi się to mylą te serie. Wkurzanie, trollowanie, w sumie prawie to samo, ale wkurzanie może być trochę chamskie, ale spokojnie. Nic im nie zabierzemy. Jeżeli lubicie tą serię, to zostawcie kciuka w górę i możecie też napisać komentarz, wtedy prawdopodobnie wam przypnę serduszko. No i oczywiście musimy Karinkę powkurzać, bo lubię ją wkurzać i chyba dobrze o tym wiecie, czy na nagraniach, czy poza nagraniami. Karinka zawsze się wkurza, tak więc damy jej tutaj może jakieś kilka creeperków. Wiem, że endermity nie, osły też nie, bo to będą koleżanki. Ocelot, Mu, Evoker. Dobra, nie, damy jej creeperów trochę. Gdzie ona jest? Halo, tu jest Zombie Girl. A Karinka gdzie jest? Halo? Halo, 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 halo. O, tu jest. Dobra. Pyk. Jeden creeper, drugi creeper, trzeci creeper, czwarty, piąty. I oczywiście creepery nic nie zrobią wyspie, ale za to mogą zabić ją, Angu. <laughs> Co? Co ty chcesz? Pyk, pyk, pyk. Creepery cię gonią! Karinka, uważaj! Creepery! O nie, creepery! Pff. No nie uciekaj! Creepery cię lubią. O, dobra. Jesteś. Żegnaj! Nie! Tun, turun, ups. A, nie wiem, zdążyła? Zdążyła chyba, nie? <laughs> Dobra, uwaga! Idą! A teraz patrzcie. Uwaga! Idą, uwaga! <laughs> Nie, ja wam pomogę! <laughs> Dobra, spokojnie. Dobra, ja cię obronię! Obronię cię! Obronię cię! Bronię cię! <laughs> Uhuhu. Gdzie Karinka? Dobra. Uff, dobra. Obroniłem. Dobra, patrzcie. Jak damy tutaj Karince TNT, on wiadomo będzie, że ona go zniszczy. <laughs> O kurde! <laughs> Trzeba jej to naprawić. <laughs> Ej, to miało nie... Przecież to miało nie ten. <laughs> Naprawiamy, naprawiamy. <laughs> Nic tu nie było. Jak, co ty robisz? Nie było nic? Pyk, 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 ładnie wszystko tu mamy. Proszę się nie czepiać. <laughs> O nie. Oj, chyba zniszczyłem coś. Dobra. Powiększymy to, żeby było jak było. Nie pamiętam, czy tak było, ale już jej powiększymy. Patrzcie, damy teraz Batmanowi coś takiego. Jak to... <laughs> Wybuchło! Jak to wybuchło? Batmanie! No. <laughs> Brawo, Batman. To było mądre. Jamajka. Co ty na to, żebyś sobie mimowolnie się kręciła? Ciekawe, czy coś napisze. Patrzcie, ona idzie, ale i tak się kręci. Ona teraz przez cały czas będzie się kręciła. Dopóki jej tego nie wyłączę. <laughs> Więc może... Ja myślę, że może ją tak zostało. O nie, wyszła! Nie! Jamajka, wiesz, jesteś na wodzie. Myślę, że możesz mieć w ogóle problemy, żeby mieć tutaj barwnik, prawda? Tak więc co by ty na to, gdyby trochę deszczu squidów popadało? Co ty na to? <laughs> Ona to widzi w ogóle? <laughs> Patrzcie na to! <laughs> Deszcz pada! <laughs> Już, koniec deszczu. Patrzcie, idzie do mnie Rose. Uwaga, pyk! <laughs> I zgubiła itemy. Chodź. O nie, creeper! A, to są creepery. Dobra. Chodź do mnie jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz, no. Chodź, tutaj. Coś ci pokażę. Coś, ja chcę coś, tylko coś ci pokażę. Uwaga, pyk! <laughs> I znowu. Gubisz się. Może po prostu zamienimy znowu Karinkę w ziemniaka, co wy na to? Jak ja uwielbiam. Pyk! <laughs> Nie no, ale... <laughs> Ja to uwielbiam, jak to się robi w ziemniaka, tak? Ahoj, arr, piratka.
Teraz słuchajcie, napiszemy za Karinkę rozdaję pieniądze MSG Karinka 16 i uwaga, i będą do niej spamowali. <laughs> Sobie tylko powiększę. Zapewne wiedziałem, że będzie czyścić czat, ale nie. <laughs> Ja chcę, nie chcę. <laughs> Daj kasę, <laughs> pa jak spamują do niej. <laughs> Spamują, dokładnie tak. Dokładnie tak, tak to powinno wyglądać. Jak się OVMSG nie można ofnąć. <laughs> Jeszcze piesek mi szczeka. Dobra, i tak to właśnie zakończymy dzisiaj z akcentem Poli mojej, czyli pieseczka, trollowanko, czy nawet wkurzanką widzów. Dzięki, że byliście, zostawcie kciuka w górę, jeżeli się podobało i do zobaczenia. Pa, pa!